Niepokojące wiadomości z kraju. Pojawiło się nowe, duże ognisko koronawirusa w Polsce. Tym razem niestety padło na klasztor. Podjęte zostały odpowiednie środki zapobiegawcze, a także wprowadzono reżim sanitarny. Do sanktuarium wciąż jednak można pielgrzymować. Wirus ponownie uderzył w Polskę z dużą mocą. Niestety odnotowano również kolejne duże ognisko koronawirusa w Polsce. Sytuacja jest niepokojąca. Nowe, duże ognisko koronawirusa. Tym razem padło na klasztor. Niepokojące doniesienia w Częstochowie odnotowuje się coraz więcej nowych przypadków zakażenia COVID-19. Między innymi na Jasnej Górze pojawiło się nowe duże ognisko. Koronawirus został już wykryty w sumie u 25 Paulinów. Wszyscy zostali odizolowani oraz zakwaterowani poza terenem klasztoru oraz sanktuarium. Według informacji przekazanych przez rzecznika Jasnej Góry, Michała Legana, Paulini mieli nie mieć kontaktu z wiernymi. Podjęto wszystkie środki zapobiegawcze i zaostrzono reżim sanitarny na obszarze mieszkalnym klasztoru, przekazano w oświadczeniu opublikowanym przez Jasną Górę. Dwóch spośród 25 Paulinów trafiło do szpitala. Sanktuarium wciąż pozostaje otwarte i można do niego pielgrzymować. Program duszpasterski również nie uległ zmianom. Wprowadzony jednak został odpowiedni reżim sanitarny. Uczestnicy liturgii zobowiązani są do zachowania dystansu społecznego, noszenia maseczek, częstego odkażania rąk, podkreślił rzecznik prasowy Jasnej Góry, Michał Legan. Podczas ostatniej doby w województwie śląskim przybyło 286 nowych przypadków zakażenia wirusem SARS-CoV-2.
W samej Częstochowie było to 31 osób. 274 mieszkańców zostało objętych kwarantanną, z kolei 110 nadzorem epidemiologicznym. Jak poinformowały służby sanitarne, zmarło kolejnych dwóch mieszkańców. W szpitalu w Częstochowie zmarła 92-letnia kobieta oraz 83-letni mężczyzna. Ministerstwo Zdrowia przekazało, że osoby te nie miały żadnych chorób współistniejących. Od początku epidemii w samej Częstochowie zachorowało 575 osób, 316 wyzdrowiało, z kolei 21 zmarło. 2. 3. Sytuacja epidemiologiczna w kraju pogarsza się z dnia na dzień. Wszyscy powinniśmy pamiętać, że w dużym stopniu to od nas oraz naszego zachowania zależy, jak dalej będzie się ona rozwijała. Wszyscy powinniśmy wziąć je sobie do serca. Źródło: Wirtualna Polska.